Witam serdecznie w imieniu Polskiego Stowarzyszenia Sztuczna Inteligencja w Medycynie. Zazwyczaj staram się skupiać na pozytywnych aspektach zastosowania sztucznej inteligencji, ale zgodnie z życzeniem organizatorów wcielę się na chwilę w rolę adwokata diabła. Do największych ryzyk związanych z zastosowaniem AI zaliczyłbym nieuchronne duże zmiany na rynku pracy, złośliwe wykorzystywanie AI w socjotechnice oparte na przykład na technologii deepfake, militarne zastosowanie sztucznej inteligencji, na przykład w broni autonomicznej, wykorzystanie algorytmów na rynkach finansowych mogące prowadzić do ich destabilizacji lub nadmiernej akumulacji kapitału, pogłębiającej rozwarstwienie społeczne. Osobiście sądzę, że największy wpływ na obraz społeczeństw w najbliższym dziesięcioleciu wywrze utrata miejsc pracy w wyniku automatyzacji. Wynika to z faktu, iż w dotychczasowej historii ludzkości automatyzacja pozwalała ludzkiemu pracownikowi zająć się bardziej złożonymi zadaniami. Jesteśmy w punkcie natomiast, w którym technologia będzie bardziej efektywna w rozwiązywaniu najbardziej skomplikowanych zadań, co niewątpliwie przekształci rynek pracy w sposób trudny do oszacowania. Dziękuję bardzo.